Rozmówcy podkreślili zgodnie wielkie znaczenie ścisłej współpracy i trwałej przyjaźni pomiędzy Polską i Niemiecką Republiką Demokratyczną, sojuszników w ramach Układu Warszawskiego, dla dalszego umacniania socjalizmu w obu państwach, utrwalania jedności i zwartości państw wspólnoty socjalistycznej, zapewnienia pokoju i bezpieczeństwa w Europie.
Moje drogie, moi szanowni, witam Was gorąco i serdecznie w najnowszym odcinku na kanale dawnotemu. Oczywiście tradycyjnie, i tu chyba nie ma żadnego zaskoczenia, jestem przeszczęśliwy z Waszej obecności. Zachęcam Was gorąco do tego, byście zasubskrybowali nasz kanał. Oczywiście zwracam się do tych, którzy jeszcze tego nie uczynili. Zachęcam Was także wszystkich do tego, byście zerknęli na platformę Spotify, ponieważ tam również od pewnego czasu nasz kanał gości i możecie sobie go posłuchać w formie podcastu. Moi drodzy, dziś bohater odcinka dość specyficzny, sami przyznacie, zwłaszcza ci, którzy oczywiście wiedzą, o kim będę słów kilka prawił. Mianowicie, po pierwsze, człowiek, który był przywódcą Niemieckiej Republiki Demokratycznej, czyli NRD. Po drugie, człowiek, który był gorącym zwolennikiem po pierwsze muru berlińskiego, a po drugie Stasi. A po trzecie człowiek, który podobno całował jak mało kto, tylko nie chodzi tu o pocałunki, których adresatkami były kobiety. Chodzi tutaj bardziej o przywódców innych państw bloku wschodniego, na czele chociażby z Leonidem Breżniewem. Ano dziś przenosimy się w czasy Ericha Honeckera, który do dnia dzisiejszego jest postacią kontrowersyjną i szeroko, szeroko dyskutowaną nie tylko w Niemczech, już zjednoczonych, ale także i w Europie. Moi drodzy, Erich Honecker urodził się 25 sierpnia roku 1912 w Neunkirchen, przemysłowym mieście w Zagłębiu Saary, w ówczesnym oczywiście jeszcze Cesarstwie Niemieckim. Jeżeli chodzi o jego pochodzenie, no pochodził, co tu dużo mówić, z robotniczej rodziny. Jego ojciec, Wilhelm Honecker, był górnikiem i działaczem lewicowego ruchu związkowego. Więc już można powiedzieć, że od najmłodszych lat Erich Honecker był wychowywany w tradycji ruchu robotniczego, co później w przyszłości miało skutkować oczywiście tym, z jakim ruchem politycznym się zwiąże. W wieku 10 lat Erich Honecker rozpoczął naukę w szkole podstawowej, a po jej ukończeniu podjął pracę, a w zasadzie podjął praktykę, bo musiał oczywiście najpierw być na praktyce i przyszły przywódca NRD uczył się zawodu dekarza. No, bardzo porządny zawód, sami przyznacie, w dzisiejszych czasach dekarze naprawdę są zawodem bardzo szanowanym. Jednak Honeckerowi to dekarstwo nie za bardzo się podobało. Porzucił naukę zawodu, no właśnie, nie po to, by studiować, czy też uczyć się, praktykować jakiegoś innego zawodu. Porzucił zawód dekarski na rzecz polityki. Zaczął bardzo mocno angażować się w politykę. A jeżeli Wy chcecie dosyć mocniej zaangażować się w funkcjonowanie naszego kanału, to odsyłam Was na platformę Patronite, gdzie możecie nas bez trudu odnaleźć i tym samym dołączyć do grona naszych zacnych patronów, których w tym miejscu gorąco i serdecznie pozdrawiam. Doskonale będziecie wiedzieli, co tam na tej platformie uczynić. Wracamy do Honeckera, bowiem w bardzo młodym wieku zainteresował się ideą komunizmu. Zresztą w tamtych czasach było to dość powszechne, nie tylko, jak wiemy z historii i już z niektórych naszych odcinków na terytorium Niemiec, było to dość powszechne w wielu krajach Europy. Już jako czternastolatek Honecker wstąpił do komunistycznej młodzieży Niemiec, a w roku 1929, czyli mając lat 17, został oficjalnie członkiem Komunistycznej Partii Niemiec. W latach 1930-31, czyli przez dość krótki okres, studiował, no właśnie tak to studiowaniem byśmy tego współcześnie nie nazwali, powiedzielibyśmy, że pobierał bardzo indoktrynowane nauki polityczne w Międzynarodowej Szkole Lenina w Moskwie. No więc już sama nazwa tej szkoły też nam wiele mówi, czego tam w cudzysłowie uczono. Przeszedł tam Honecker bardzo mocne ideologiczne i organizacyjne szkolenie komunistyczne. Ta szkoła znajdująca się w Moskwie była kuźnią późniejszych politruków, późniejszych działaczy komunistycznych, nie tylko oczywiście radzieckich, no bo jak sama nazwa mówi, była to szkoła międzynarodowa. Po tych, w cudzysłowie, studiach powraca Honecker na terytorium Niemiec i zaczyna swoją bardzo aktywną działalność jako młody agitator oraz, rzecz jasna, komunistyczny aktywista. Ale pamiętajmy, w jakich latach się znajdujemy. Jesteśmy w czasie, gdy do władzy dochodzi partia skrajnie antykomunistyczna, czyli NSDAP pod wodzą Adolfa Hitlera. Hitler, jak wszyscy wiemy, zostaje kanclerzem pod koniec stycznia 1933 roku. No i zaraz po tym, kiedy hitlerowcy dochodzą do władzy w Niemczech, partia komunistyczna zostaje naturalnie zdelegalizowana. Swoją drogą, czy pamiętacie jeden z naszych poprzednich odcinków, który traktował o słynnym pożarze Reichstagu? Jeżeli go jeszcze nie oglądnęliście, to tutaj w tym miejscu jest link właśnie do tegoż odcinka i tam też wątki komunistyczne i antykomunistyczne w tej historii bardzo mocno i bardzo często się przeplatały z oficjalną nazistowską narracją. Nie będę mówił na ten temat nic więcej, zobaczcie ten odcinek i jeżeli uzna ktoś z Was, że godnym jest, by podzielić się komentarzem pod tym odcinkiem, do tego także zachęcam. Generalnie zachęcam do pozostawiania komentarzy pod naszymi odcinkami, ponieważ polityka YouTube'a jest taka, że stanowią one bardzo dobry katalizator do tego, by nasze treści docierały do większej ilości odbiorców, a tym samym by było nas przed ekranami coraz więcej. Wracamy zatem do początku władzy nazistowskiej w Niemczech i do sytuacji Honeckera. Honecker jednak przechodzi do podziemia. Ja wiem, jak to brzmi, bo temat zejścia do podziemia w naszej polskiej historii zupełnie inaczej jest odbierany, ale mówiąc w ogólnym uproszczeniu, kiedy w Niemczech hitlerowskich partia komunistyczna zostaje zdelegalizowana, tym samym jej działacze przechodzą także do podziemia i tak też czyni Erich Honecker. W grudniu 1935 roku Honecker zostaje aresztowany przez Gestapo. Natomiast w 1937 roku zostaje skazany na karę pozbawienia wolności w wymiarze 10 lat. Jaki jest główny akt oskarżenia przeciwko Honeckerowi? Ano w aktach możemy przeczytać, że został skazany za zdradę stanu. Zresztą nie był wyjątkiem, ponieważ większość działaczy komunistycznych w tamtym czasie w Niemczech była skazywana właśnie za rzeczoną przeze mnie zdradę stanu. Honecker był więziony m.in. w zakładzie karnym w Brandenburgii, gdzie przebywał aż do końca II wojny światowej. To też swoisty ewenement, ponieważ nie został wysłany na front, nie został wysłany do obozu pracy, do obozu koncentracyjnego, został osadzony i w więzieniu przebywał w zasadzie do końca wojny. W kwietniu 1945 roku, kiedy front dociera do tej części Niemiec, zostaje uwolniony przez Armię Czerwoną. No i oczywiście pomny swoich przedwojennych doświadczeń politycznych i pomny oczywiście też tego, że Armia Czerwona go oswobodziła, Honecker błyskawicznie po II wojnie światowej zostaje zaangażowany w odbudowę struktur komunistycznych w sowieckiej strefie okupacyjnej. W 1946 roku, czyli już w rok po zakończeniu działań wojennych, jest jednym z organizatorów zjednoczenia KPD, czyli Komunistycznej Partii Niemiec, i SPD, co doprowadza do powstania Socjalistycznej Partii Jedności Niemiec, w skrócie SED, partii, która później będzie sprawowała niepodzielną władzę w Niemieckiej Republice Demokratycznej. Honecker zostaje także pierwszym przewodniczącym Wolnej Młodzieży Niemieckiej, w skrócie FDJ, pełniącej funkcję wychowawczo-propagandowej organizacji młodzieżowej. Jest to, mówiąc wprost, młodzieżówka Socjalistycznej Partii i Honecker dzięki temu, że tak sprawnie tam działa w tej organizacji, zaczyna piąć się także po szczeblach kariery w głównej partii komunistycznej późniejszego NRD.
Od roku 1950 był członkiem biura politycznego partii komunistycznej. Jego pozycja wzrasta w późniejszych latach, a zwłaszcza na przełomie lat 50. i 60. W 58 roku zostaje odpowiedzialny za sprawy bezpieczeństwa, ideologii i wojska, czyli naprawdę jest odpowiedzialny za niezwykle ważne w państwie komunistycznym aspekty. Wojsko, ideologia, no jest to rzecz jasna jedna z głównych broni polityki komunistycznej, nie tylko w NRD. Jako zwolennik twardej linii partyjnej Erich Honecker odegrał także kluczową rolę w organizacji budowy słynnego muru berlińskiego w sierpniu 1961 roku. Swoją drogą, jeżeli jesteście ciekawi tej bardzo interesującej historii, dajcie znać w komentarzu. Znowu nie namawiam Was znowu oczywiście namawiam Was do tego, byście zostawiali komentarze pod naszymi odcinkami, a jeżeli w tych komentarzach pojawi się kwestia muru berlińskiego i Waszego zainteresowania tym tematem, z pewnością zagości on w jednym z naszych kolejnych odcinków. Moi drodzy, po krótkotrwałym konflikcie, który początkowo nosił znamiona pewnej potyczki politycznej, następnie przerodził się w konflikt już bardzo zaogniony i długotrwały z ówczesnym przywódcą Niemieckiej Republiki Demokratycznej, czyli Walterem Ulbrichtem, Erich Honecker w roku 1971 obejmuje stanowisko pierwszego sekretarza partii, co czyniło go de facto najważniejszą osobą w państwie niemieckim, oczywiście wschodnio-niemieckim. W 1976 roku Erich Honecker objął także urząd przewodniczącego Rady Państwa, czyli mówiąc wprost i tłumacząc tą nomenklaturę na współczesny język, od tego momentu Erich Honecker stał się głową państwa, czyli Niemieckiej Republiki Demokratycznej. Był osobą numer jeden w tym państwie. Honecker promował tak zwany realny socjalizm, koncentrując się na poprawie standardów życia, budowie mieszkań i zwiększeniu dostępności do dóbr konsumpcyjnych. Oczywiście ile z tego wyszło? No praktycznie mało co, ale tak starała się propaganda ówczesna NRD-owska go przedstawiać. Prowadzono wtedy w NRD program tak zwanego budownictwa wielkopłytowego. Skąd my ten program znamy? Ano, nie ukrywajmy, choć raz w życiu każdy z nas był albo przejeżdżał chociażby przez osiedla z tak zwanej wielkiej płyty. Niektórzy z nas mieszkają w takich osiedlach, więc wiemy, o co chodzi. Oczywiście analogiczny program był także wprowadzany w NRD. No i ten program miał co do zasady rozwiązać kryzys mieszkaniowy. Czy to się udało? No, nie mnie to oceniać. Moi drodzy, jednocześnie Erich Honecker obok tej polityki, powiedzielibyśmy, prospołecznej, utrzymywał bardzo silny aparat represji. Państwo inwigilowało obywateli za pomocą dosyć mrocznej organizacji, czyli Stasi, jednej z najpotężniejszych tajnych służb na świecie, która do dzisiaj w wielu Niemcach wzbudza gęsią skórkę i wspomnienia bardzo, bardzo mroczne.
Opozycja za czasów Honeckera była rzecz jasna permanentnie śledzona, a każdy, każdy przejaw krytyki wobec partii był brutalnie tłumiony. Moi drodzy, Honecker, oczywiście tu nie ma wielkiego zaskoczenia, prowadził bardzo lojalną politykę wobec Związku Radzieckiego, wobec swojego wielkiego brata ze wschodu i był osobiście bardzo bliskim sojusznikiem przywódcy tegoż państwa, czyli Leonida Breżniewa. Następnie, kiedy do władzy po jeszcze dwóch po Breżniewie pierwszych sekretarzach dochodzi Michał Gorbaczow, zaczyna wprowadzać swoje wielkie reformy, czyli pierestrojkę i głasnost. No, w oczach Honeckera nie zyskują one zbyt wielkiego poklasku. Honecker jest oczywiście typowym komunistycznym betonem. Widzi w tych reformach Gorbaczowa zagrożenie. Zagrożenie nie tylko dla systemu w Związku Radzieckim, ale przede wszystkim zagrożenie dla systemu w NRD i zagrożenie dla siebie samego. Mimo tego wszystkiego, mimo tego, że Honecker jest betonem, typowym betonem komunistycznym, w roku 1987 decyduje się na bezprecedensowy krok, bowiem odwiedza swojego zachodniego sąsiada, czyli Republikę Federalną Niemiec. To drugie państwo niemieckie. Oczywiście pamiętamy, jak Niemcy zostały podzielone po II wojnie światowej, ale jeżeli nie pamiętamy, to no, od czego macie kanał dawnotemu. W tym miejscu jest odnośnik do jednego z naszych poprzednich odcinków, który rzecz jasna traktuje o tym, jak Niemcy były dzielone po II wojnie światowej. Odwiedza RFN, no i tym samym pokazuje trochę prowizorycznie, że jest lekko otwarty na współpracę ze swoim zachodnim sąsiadem. W drugiej połowie lat 80. jednak kryzys gospodarczy bardzo mocno uderza w społeczeństwo NRD. To społeczeństwo domaga się reform, a tysiące obywateli próbują uciec z kraju przez inne państwa bloku wschodniego. Honecker zdaje się nie zauważać tego kryzysu, ignoruje sytuację swojego społeczeństwa i oczywiście w odpowiedzi zaostrza bardzo mocno represje przy użyciu, jakżeby inaczej, Stasi. W wyniku jednak masowych demonstracji, między innymi jedna z takich największych masowych demonstracji w tamtych latach odbyła się w Lipsku i nacisków ze strony partii, 18 października 1989 roku Erich Honecker zostaje zmuszony do ustąpienia z zajmowanych stanowisk. Zastępuje go Egon Krenz, który jest ostatnim przywódcą Niemieckiej Republiki Demokratycznej. Zwróćcie uwagę, że Niemiecka Republika Demokratyczna miała tylko trzech przywódców: Ulbrichta, Honeckera, no i Krenza. 3 tygodnie później, 9 listopada 1989 roku, upada mur berliński, który jest symbolem władzy Honeckera, no i oczywiście znanym na całym świecie symbolem podziału Niemiec. Marzenie Honeckera, czyli mur berliński, upada.
Po tym, jak Niemcy się jednoczą, Erich Honecker zostaje oskarżony o zbrodnie przeciwko ludzkości. Bardzo ciężkie oskarżenia są przeciwko niemu wytoczone. Głównie zostaje oskarżony o wydawanie rozkazów strzelania do ludzi uciekających z NRD. Pamiętamy te obrazki i te kadry ludzi, którzy w dramatyczny wręcz sposób chcieli chociażby przedostać się przez mur berliński. No i Honecker wydawał rozkazy ich likwidacji. W roku 1991 Erich Honecker ucieka, mówiąc wprost, do Moskwy, chroni się w ambasadzie Chile w stolicy Związku Radzieckiego. Potem jednak zostaje przekazany władzom niemieckim. W 1993 roku rozpoczął się jego proces sądowy, jednakże został bardzo szybko przerwany w związku z tym, że Erich Honecker miał już wtedy bardzo zaawansowanego raka wątroby. Ze względu na zły stan zdrowia Honecker i jego proces zostają zawieszone. Honecker bardzo szybko korzysta jednak z okazji. Wyjeżdża do Chile, gdzie <clears throat> mieszka jego córka Sonia, i tamże, w Ameryce Południowej, Erich Honecker 29 maja 1994 roku umiera. Umiera w Santiago, ale do dziś kontrowersje wzbudzają fotografie, które są Honeckerowi tam wykonywane, bowiem w Niemczech podczas procesu Honecker był przedstawiany jako człowiek obłożnie chory. Niemniej jednak w Santiago, gdy widzimy to na fotografiach, spaceruje sobie z małżonką Margot w blasku słońca. Nie widać po nim ni tego, by był chory, ni tego, by zdrowie szwankowało. Jego pogrzeb odbył się bez udziału niemieckich oficjeli. Był postacią niemal całkowicie zdyskredytowaną w Niemczech. Nikt nie chciał pojechać do Santiago, by wziąć udział w pogrzebie Honeckera. Erich Honecker, co tu dużo mówić, jest symbolem autorytarnego i skostniałego systemu politycznego NRD, który trwał mimo nieuchronnych przemian w Europie. Honecker przez całe swoje polityczne życie był przeciwnikiem demokratyzacji i otwarcia, co tu dużo mówić, ostatecznie doprowadziło do jego upadku. Więc tak jak mur berliński chylił się już ku upadkowi, tak i beton komunistyczny w postaci Honeckera także, jak pokazała historia, musiał upaść. Moi drodzy, i wyglądam od tego momentu na Wasze komentarze. Jestem ich bardzo ciekawy. Zachęcam naturalnie do subskrypcji naszego kanału, do pozostawienia kciuka uniesionego w górę, ale nade wszystko zachęcam Was gorąco do wyglądania kolejnego premierowego odcinka z cyklu Dawno Temu.